Pierwszy tej jesieni. Wielki to on nie jest, ale zawsze szczupak. Zawsze coś się działo na spinningu. Żeby nie ten nie wrzucił przypadkiem komórki do. Co tu jest tak wysoko, że musiałem się położyć. Aj, mały, mały, mały. Dobra, spykaj. Jeszcze go widzę. Uff. No, pierwszy tej jesieni złowiony na, już pokazuję, na co? Na to. Bardzo wolne takie jesienne prowadzenie przynęty, bardzo, bardzo powolutku. No jest. Ale ja sobie zaplanowałem złowić w tym roku, e, tej jesieni, dużo większego szczupaka. Takiego szczupaka w granicach siedemdziesięciu centymetrów. Pamiętacie, że to u mnie to będzie i tak, i tak wielki sukces. Pozdrowienia Stingu jak zwykle tradycyjnie muszą być. Nie wiem, czy nie jestem biały od gumy <laughs> do rzucia. Krzysztof Mazurek dostaje z Zamościa bardzo ładne i mocne pozdrowienia. Ale także, bo kolejka mi się tutaj już robi w Stingach, Dariusz Marciniec z Gdańska, również do Ciebie, Darku, pozdrowienia. Popatrzcie na widoki. Takie jesienne już prawie. Wow, co to mi się przybliżyło? To nie ja. <laughs> Komórka szaleje. Coś jej się tam automatycznie włączyło, takie przybliżanko. Niech tam ma dziewczyna. Niech robi co chce. Rozpoczynamy spinning jesienny od małego sukcesu. No i tak trzymać. Chłopaki, też Wam życzę takich chwil nad wodą z większymi rybami, z większymi szczupakami, bo ten to jest tylko prolog. Tak mam nadzieję, że, że to będzie prolog, że to nie będzie jeden jedyny. Bo malutki, ale fajny. Może już dosyć, nie? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.